Dzień dobry, ja się nazywam Mariusz Gratkowski, a mam niewątpliwą, ogromną przyjemność rozmawiać z panią profesor doktor habilitowaną Grażyną Cichosz, człowiekiem, ekspertem od spraw mleka i nie tylko. Więc pani profesor, na początek pytanie, które może się wydać infantylne, ale co to jest tak naprawdę mleko krowie i czy to, co wydziela się z gruczołów krowich, a to, co mamy w sklepach, w kartonikach, to jest to samo?
I tak i nie. Nie ma w naszej diecie produktu, który miałby porównywalny potencjał immunomodulacyjny jak mleko krowie. No i pod tym względem mleko jest bezcenne, ale musi to być mleko po pierwsze pozyskiwane od zdrowych zwierząt. Po drugie od zwierząt żywionych tradycyjnie z wykorzystaniem zielonki pastwiskowej, bo tylko w takim mleku zawartość bioaktywnych składników, między innymi antyoksydantów czy naturalnych izomerów trans, jest na tyle wysoka, żeby skutecznie zapobiegać najprzeróżniejszym schorzeniom, których przyczyną z reguły jest stan zapalny, dysfunkcje mitochondriów. Jeżeli krowy są żywione w sposób przemysłowy, zgodnie z technologią T M R, na paszach bazujących na kukurydzy, soi i ziarnach zbóż, wówczas nie otrzymują tych składników, które są w zielonce. Jeżeli nie ma tych składników w paszy, to nie będzie ich ani w mleku, ani w mięsie. I to jest powód, dla którego mleko z hodowli przemysłowej nie spełnia kryteriów prozdrowotnego działania i również to jest powodem, dla którego w Szwajcarii po kilku latach stosowania technologii T M R zrezygnowano z niej. W drodze referendum Szwajcarzy podjęli decyzję, że wolą o dwadzieścia procent droższe, pełnowartościowe mleko o tym wysokim potencjale immunomodulacyjnym i że niewiele tańszy produkt mlekopodobny ich nie interesuje. Polaków na pewno byłoby stać na droższe o dwadzieścia procent sery, twarogi czy mleko, no ale sądzę, że woli politycznej do tego, żeby zrezygnować z przemysłowej hodowli, nie ma i raczej nie będzie.
A proszę powiedzieć, jakie najważniejsze są składniki w mleku, które decydują o tym, że to taką, że tak brzydko powiem, ciecz możemy nazwać mlekiem w sklepie? Bo mamy na przykład mleko odtłuszczone. Czy to jest mleko?
Nie no, mleko odtłuszczone to jest dietetyczne nieporozumienie. Nawet powstały publikacje, w których wykazano, że wapń z mleka powoduje zwapnienie naczyń krwionośnych, zwiększa ryzyko chorób serca, zwiększa ryzyko raka prostaty. I to jest prawda, bo jeżeli mamy w diecie wapń, a nie mamy witamin D trzy i K dwa, to ten wapń odkłada się w tkankach miękkich i powoduje ich zwapnienie.
Mleko jest tak pomyślane, że zawiera wszystkie, bez wyjątku wszystkie składniki o działaniu immunomodulacyjnym, o działaniu neuroprotekcyjnym, yy, i jednocześnie o wysokiej wartości odżywczej. Więc jeżeli ktoś stosuje w diecie odtłuszczone produkty mleczarskie, no to popełnia błąd, ale z tego co mi wiadomo, to moda na te produkty już minęła i to kilkanaście lat temu. Natomiast w latach dziewięćdziesiątych powszechnie uważano, że tłuszcz mlekowy ze względu na wysoką zawartość cholesterolu jest miażdżycotwórczy, co nie było nigdy udowodnione w sposób naukowy. No to była, było, i ten argument był wykorzystywany w promocji olejów i margaryn. Margaryn jako substytutu masła, bo po prostu krył się za tym biznes, tylko i wyłącznie biznes.
Jakie produkty mleczarskie pani profesor by polecała? Bo mamy przecież mleko można potraktować jako bazę, ale mamy jogurty, kefiry, różne sery, twarogi. Czy to ma znaczenie?
Ma i to duże znaczenie, bo produkty fermentowane po pierwsze zawierają mniej laktozy, bo bakterie mlekowe, żeby się namnożyć w trakcie wyrobu jogurtu, kefiru, twarogu czy sera dojrzewającego, zużywają laktozę, powodują jej hydrolizę do cukrów prostych, więc w przypadku osób z nietolerancją laktozy jest to bardzo y, ważny czynnik. Ta laktoza jest rozłożona w co najmniej siedemdziesięciu pięciu procentach. Osoby z nietolerancją laktozy nie mogą pić mleka, ale mogą spożywać jogurty, kefiry, twarogi czy sery dojrzewające. To jest jeden, a, jeden atut, jedna zaleta. Kolejna zaleta to jest obecność bakterii mlekowych. Bakterie mlekowe pełnią wszechstronne prozdrowotne funkcje w naszym organizmie. Zmniejszają alergenność białek mleka. Co prawda zakres hydrolizy pod wpływem bakterii mlekowych nie jest wielki, ale w jogurcie białko beta-laktoglobulina, to jest to białko najbardziej alergizujące, którego nie ma w mleku kobiecym, jest zhydrolizowane do czterech wysokocząsteczkowych peptydów, które nie są alergenne. Więc dziecko z alergią na białka mleka nie może pić mleka, ale może pić jogurty, może pić kefiry, może jeść twarogi, bo alergenność tych białek pod wpływem bakterii, głównie bakterii Lactobacillus, zdecydowanie maleje. To jest druga zaleta. Kolejna zaleta to są metabolity bakterii mlekowych. W produktach fermentowanych mamy kwas mlekowy, kwas octowy, różne bakteriocyny, to są związki o działaniu antybiotykoopornym wytwarzane przez bakterie mlekowe i te bakteriocyny unieczynniają różne patogeny. Bakterie jelitowe wspomagają nasz mikrobiom samą swoją obecnością i obecnością tych metabolitów. Usprawniają trawienie, trawienie, skracają pasaż jelitowy, zapobiegają biegunkom na przykład u podróżnych wskutek stresu, zapobiegają zaparciom, regulują funkcjonowanie przewodu pokarmowego.
Czyli można powiedzieć, że te bakterie e, mleczne jakby wykonują za nasz układ trawienny sporą część pracy i dzięki temu jest dla nas bardziej przyswajalna.
Dokładnie tak.
No właśnie, powiedzmy,
Dokładnie tak, bo wspomagają nasze enzymy trawienne.
wróćmy jeszcze na momencik do tego tłuszczu mlecznego, bo tu faktycznie w ciągu dziesięcioleci, dekad ja też oglądałem to i sam doświadczałem, że raz był zły, raz dobry i no, co w końcu mówi nauka?
To znaczy nigdy nie było wiarygodnych dowodów naukowych na to, że tłuszcz mlekowy jest miażdżycotwórczy. Nie bez powodu zawarto konsensus tłuszczowy. Konsensus tłuszczowy był opłacony przez producentów olejów i margaryn.
Zdaje się, że nawet trzy.
Wówczas to były lata, przełom lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych w Stanach Zjednoczonych, u nas kilka lat później. Wówczas oleje były pięcio-, sześciokrotnie tańsze niż tłuszcz mlekowy i to był tylko i wyłącznie biznes. Producenci olejów kupili sobie opinie, opinie naukowe z różnych opiniotwórczych środowisk naukowych. W Polsce zawarto konsensus tłuszczowy w dziewięćdziesiątym szóstym roku. W dziewięćdziesiątym dziewiątym zawarto drugi konsensus tłuszczowy, z którego jedna trzecia autorów tego pierwszego konsensusu się wycofała. Natomiast trzeci konsensus tłuszczowy, zgodnie z którym dzieci od urodzenia miały spożywać wyłącznie margaryny i oleje, udało mi się zablokować w dwa tysiące jedenastym roku. Więc nie ma cenniejszego tłuszczu w naszej diecie jak tłuszcz mlekowy. To wynika z jego składu, ponad pięćset różnych kwasów tłuszczowych, z jego budowy. Kuleczka z fosfolipidowo-białkową otoczką, w otoczce jest kilkaset bioaktywnych składników o działaniu immunomodulującym i neuroprotekcyjnym. Z tej budowy tłuszczu wynika jego doskonała strawność na poziomie dziewięćdziesiąt siedem do dziewięćdziesięciu dziewięciu procent, a wysoka zawartość cholesterolu nie ma nic wspólnego z miażdżycą. To też jest skutek zawarcia konsensusu tłuszczowego, który jest rodzajem zmowy między producentami olejów a opiniotwórczymi środowiskami naukowymi. Wysoki cholesterol sprzyja naszemu zdrowiu i obniżanie cholesterolu za wszelką cenę ogranicza nasz potencjał intelektualny i zwiększa ryzyko chorób neurologicznych, neurodegeneracyjnych. Wykazali to Francuzi i Holendrzy. W pierwszym przypadku przebadano, to znaczy przeanalizowano karty zdrowia dwudziestu pięciu tysięcy pacjentów. W drugim przypadku przeanalizowano karty zdrowia siedemnastu tysięcy pacjentów.
Czyli potężna próbka.
Badania trwały, jedne dwadzieścia lat, drugie bez mała dwadzieścia lat, więc Liczebność uczestników badań nie budzi najmniejszych zastrzeżeń i wykazano, że obniżanie cholesterolu poniżej poziomu sto dziewięćdziesiąt zwiększa ryzyko chorób neurologicznych, zwiększa ryzyko depresji, zwiększa ryzyko chorób wieku starczego, bo w tych grupach byli pacjenci w różnym wieku, i prawie dwukrotnie zwiększa ryzyko samobójstw. W momencie, kiedy Francuzi opublikowali swoje i Holendrzy swoje badania, nie wiedząc o sobie nawzajem, Francuzi wpadli na pomysł, żeby na podstawie aktów urodzenia namierzyć seniorów. Takich seniorów już dobrze dojrzałych. Jeden delikwent miał nawet sto cztery lata, zdecydowanie wszyscy mieli powyżej siedemdziesięciu pięciu lat i okazało się, że seniorzy zdrowi pod względem fizycznym i, i w pełni sprawni intelektualnie mieli jaki cholesterol? Średnio trzysta pięćdziesiąt. Więc w momencie, kiedy dożywamy, bo nie wszyscy dożywają, wieku menopauzy czy andropauzy, przestajemy wytwarzać hormony płciowe. I wtedy nam cholesterol z automatu rośnie o sto jednostek. No i ten cholesterol usiłują nam zbijać statynami, nie wiem po co. Chyba po to, żeby zwiększyć ryzyko chorób neurologicznych. I jeszcze jeden odzew na te badania francuskie i holenderskie. W Wielkiej Brytanii w zamkniętych zakładach karnych namierzono więźniów szczególnie agresywnych. Większość była agresywna wobec siebie. Połykali żyletki, łyżeczki, nie wiem co jeszcze. I wszyscy mieli cholesterol w normie poniżej stu dziewięćdziesięciu. To jest chyba najlepszy dowód na to, że obniżanie cholesterolu nie służy zdrowiu, a jeżeli to wręcz przeciwnie.
A co z laktozą? Robi się moda, ja przyznam też, raz się chyba czy dwa razy dałem nabrać na mleko bez laktozy, biojogurty bez laktozy. No przyznam szczerze, że jak posmakowałem, to zobaczyłem kolor, to odechciało mi się. Co pani profesor na to?
To znaczy tak, <clears throat> problem laktozy polega na tym, że jeżeli ktoś przez długie lata nie pije mleka, to przestaje wytwarzać odpowiedni enzym. Osoby, które przez trzy, cztery, pięć lat nie piją mleka w ogóle, nie wytwarzają enzymu beta-galaktozydazy. Ten enzym powstaje w ściankach jelita. Ale, bo to jest enzym adaptacyjny, po prostu nasz organizm tak działa, że jak jest substrat, no to powstaje enzym i organizm robi z tego użytek. Jak nie ma tego substratu, no to po co wytwarzać enzym, który będzie bezczynny? To jest logiczne. Więc można bardzo łatwo tę sytuację odwrócić. Tylko nie wolno wypijać pół szklanki czy szklanki mleka naraz. Tylko dzisiaj wypijamy trzy duże łyżki mleka, jutro pięć i w ciągu dwóch, trzech tygodni przewód pokarmowy Zauważy obecność laktozy w odpowiednio małych ilościach, żeby nie było perturbacji.
Na przykład dodając do kawy, czy, czy gdzieś.
Dokładnie, a jak zauważy, to zacznie ten enzym wytwarzać i problemu nie ma. Więc problem nietolerancji laktozy dotyczył, bo to już się wszystko pozmieniało, tych populacji, gdzie mleka nie było w diecie. Czyli mieszkańcy Ameryki Południowej bardzo często mieli nietolerancję laktozy, Chińczycy, ale w tej chwili mleko wszędzie jest popularne i większego problemu nie ma. Natomiast nie można laktozy utożsamiać tylko z tym, co złe, bo to jest dwucukier, który zawiera między innymi galaktozę, a galaktozę zużywa nasz mózg do konstrukcji szarych komórek. Więc nie bez powodu natura w mleku tą laktozę nam zaprogramowała.
Trzecim ważnym składnikiem jest białko. Z pewnością osoby, które no, ćwiczą, czy uprawiają jakieś sporty sylwetkowe, znają serwatkę, kazeinę, e, więc tu chyba w zasadzie dużo mówić nie trzeba. E, zaobserwowałem takie zjawisko, że nawet w sportach sylwetkowych eliminuje się kazeinę. E, czy kazeina naprawdę jest gorsza od, od innych białek?
Nie. Nie, ale to wynika z oferty handlowej. Białka serwatkowe są dostępne, bo są odzyskiwane z serwatki. Z serwatki, która pozostaje po produkcji serów dojrzewających. I myślę, że totalna reklama tych białek spowodowała, że jest ogromne zainteresowanie właśnie tymi białkami, ale też trzeba przyznać, że w białkach serwatkowych jest więcej aminokwasów o działaniu anabolicznym, tych wbudowujących się w mięśnie. Poza tym białka serwatkowe są bardzo szybko trawione i bardzo szybko no, umożliwiają odbudowę mięśni.
Tak. Szczególnie choćby po treningu, czy jest, jest to...
Także ma, mają bez wątpienia większą wartość odżywczą. Przepraszam. Bez wątpienia białka serwatkowe mają większą wartość odżywczą niż sama kazeina, chociaż z kazeiny powstaje kilkaset bioaktywnych peptydów o ogromnym spektrum biologicznego działania, więc dla sportowców w celu budowy mięśni rzeczywiście białka serwatkowe mogą być bardziej przydatne. Co nie znaczy, że jako takie są cenniejsze niż sama kazeina.
Od lat pani profesor działa na niwie propagowania tych produktów mlecznych, badań przede wszystkim mleka i tak dalej. Dlaczego zatem jest tak, że w tej przestrzeni medialnej, publicznej no, niemal wszystkie psy, za przeproszeniem, wiesza się na tym mleku, nie przebija się głos naukowców, a promuje się w mediach no, coś, co, co nie jest do końca naukowe?
Pieniądze. Media żyją z reklam.
A reklamy nie są tanie. Za minutę, jedną minutę w porze największej oglądalności T V P dziesięć lat temu pobierała osiemdziesiąt tysięcy złotych. Nie wiem, jakie są aktualnie stawki, ale to są giga pieniądze. Więc producentów pełnowartościowej żywności, której produkcja nie jest bardzo rentowna, po prostu nie stać na takie reklamy. A producentów pseudożywności stać. To jest jeden, jedna przyczyna. Druga przyczyna, globalizacja produkcji żywności. Przecież sieci handlowe wymagają maksymalnie długiego okresu przydatności do spożycia, co najmniej miesiąca. A żywność biologicznie aktywna ma trwałość kilka dni. To wpłynęło na w pewnym sensie poprawę jakości produktów spożywczych, ale trzeba być świadomym tego, że wysoka stabilność przechowalnicza, czyli maksymalnie długi okres przydatności do spożycia, nie przekłada się na wartość odżywczą, a wręcz przeciwnie. Przecież niektóre witaminy, na przykład witaminy z grupy B, ulegają naturalnej biodegradacji w miarę przechowywania. Globaliści dążą do tego, żeby produkować coś, co ja nie, nie tylko ja zresztą nazywam paszą dla ludzi, z, z okresem trwałości dwa lata albo i dłużej. I przykładem tego są preparaty mlekozastępcze do żywienia niemowląt. Nie zwraca się uwagi na ich wartość odżywczą w ogóle, nie zwraca się uwagi na produkty utleniania, które w sposób nieuchronny w czasie długotrwałego przechowywania zachodzą. Nie zwraca się uwagi na to, że produkty oksydacji czy utleniania są toksyczne dla zdrowia. Po prostu tak się kręci biznes.
Ale chyba jest światełko nadziei, bo między innymi pani profesor jest członkiem Parlamentarnego Zespołu do Spraw Ochrony Życia i Zdrowia Polaków, tak to się nazywa. Czy taki zespół, czy te działania w perspektywie, tu już poproszę o taką subiektywną ocenę, przyniosą efekt? Czy jednak powinno państwo w pewnym momencie twardo zaingerować przepisami prawnymi?
Powinno, ale kwestia, czy zechce. Obawiam się, że nie, że niekoniecznie. Żadna z ekip rządzących w ciągu ostatnich trzydziestu lat nigdy nie była zainteresowana profilaktyką zdrowia, bo ja kilka takich akcji, tracąc dużo czasu i nerwów, zorganizowałam. Skończyło się na niczym i dlatego, mimo że jestem na emeryturze, to angażuję się w uczestnictwo w sympozjach, w różnych konferencjach, żeby dotrzeć bezpośrednio do ludzi, bo im więcej osób będzie świadomych, tym większe szanse na stworzenie społeczeństwa obywatelskiego, bo na rządzących absolutnie bym nie liczyła. Mogę się pochwalić, wysłałam dwunastostronicowe opracowanie o największych zagrożeniach dla naszego zdrowia wynikających i z technologii, i ze stosowania dodatków do żywności, i z Do dodawania jodanu, żelazocyjanku potasu do soli kuchennej, z niedoborów jodu i nie tylko, do pięciu posłów zero odzewu. Następnie wysłałam do trojga posłów i tylko poseł Grzegorz Braun zareagował. Stąd mój udział w pracach tego parlamentarnego zespołu. Czy Konfederacja będzie miała siłę przebicia? Nie wiem, ale może młodzi ludzie przejrzą na oczy. Może, może się coś uda. Więc póki co stawiam na edukację, na uświadamianie, bo jeżeli sami nie zadbamy o swoje zdrowie, to praktycznie nie ma na kogo liczyć. Praktycznie nie ma na kogo liczyć. A nie jest prawdą, że unijne prawo jest nadrzędne, bo Francuzi lat temu piętnaście wycofali rakotwórczy aspartam, słodzik. Skandynawowie wycofali cztery barwniki, które są toksyczne, zwłaszcza dla mózgu u dzieci. I nie tylko u dzieci. Barwnik tartrazyna wycofany wszędzie, tylko nie w Polsce. Po prostu nasze rządy się tym nie interesują. Inna sprawa, że środowiska medyczne nie wspierają ich w tym, a wręcz przeciwnie, bo są zainteresowane generowaniem chorób.
Na koniec no, jesteśmy w siedzibie firmy Proszki Mleczne z Nakła, której ma flagową produkcję, to jest kolostrum Smilk, mleko modyfikowane i tak dalej pod nazwą Smilk. Czym pokrótce jest to kolostrum w stosunku do mleka, jakby pani profesor mogła nam w bardzo krótkim wykładzie powiedzieć, czym się różni kolostrum właśnie od zwykłego mleka?
To znaczy, małe sprostowanie. Firma specjalizuje się w produkcji mleka modyfikowanego dla niemowląt Smilk i Smilk Max. Produkuje również kolostrum, ale to jest oddzielny produkt. Więc są to oczywiście produkty naturalne, wytworzone w gruczole mlekowym u krów mlecznych. Produkty, które podlegają dosyć skomplikowanym procesom technologicznym, bo w mleku krowim proporcje białko, związki mineralne są dostosowane do zapotrzebowania cielątka, które waży czterdzieści do czterdziestu pięciu kilogramów. Natomiast dziecko waży trzy do trzy i pół kilograma. Optymalne dla malucha jest karmienie naturalne mlekiem matki przez co najmniej sześć miesięcy, co niestety nie zawsze jest możliwe. I tu właśnie to mleko Smilk Max powinno być y, zamiennikiem w sytuacji, kiedy kobieta nie może karmić, dlatego że zawiera wyłącznie naturalne, wytworzone w gruczole mlekowym zwierzęcia y, białka i inne składniki. Dzięki ewolucji nasz układ trawienny, czyli wszystkie enzymy w przewodzie pokarmowym, również nasz układ odpornościowy rozpoznaje składniki mleka krowiego, ale także koziego, owczego i każdego innego. I z całą pewnością jest to mm, Bez porównania korzystniejsza alternatywa niż mlekozastępcze preparaty produkowane na bazie utlenionych olejów roślinnych. Preparaty nie zawierają ani składników o działaniu neuroprotekcyjnym, czyli funkcjonowanie mózgu, nie zawierają składników o działaniu immunomodulacyjnym, generują stany zapalne w przewodzie pokarmowym, a także w mózgu dziecka. Stąd tak duży odsetek, ponad czterysta tysięcy nastolatków z chorobami psychicznymi i im młodszy rocznik, tym większe ryzyko chorób neurologicznych. Przecież to nie bierze się znikąd.
Czy dużo jest takich firm w Polsce, które produkują właśnie takie mleka, a także kolostrum?
Nie, to jest jedyna tego typu firma. I nie tylko w Polsce, bo na, z całą pewnością w Europie nie ma drugiej takiej firmy. Nie wiem, czy jest na świecie. Na zmagania właściciela i szefa firmy z urzędnikami, z urzędami, które nawet nie mają prawa do kontroli żywności pochodzenia zwierzęcego, no, wprawiają mnie w podziw dla właściciela firmy, że jeszcze jest w stanie to wszystko tolerować i mimo wszystko nie wycofuje się, bo gnębiony jest na wszystkie możliwe sposoby. Nadzór nad żywnością pochodzenia zwierzęcego, czyli mięsem, przetwórstwem mięsa, mleka czy jaj, jest zgodnie z unijnym prawem żywnościowym przypisany do, do służb weterynaryjnych. I to jest logiczne, bo przecież od zdrowej paszy zależy zdrowie zwierzęcia i tylko zdrowe zwierzę może wytwarzać zdrowe mleko. A mimo to urzędnicy, którzy nie mają prawa kontrolowania tego typu produktów, mieszają na wszystkie możliwe sposoby.
Panie profesorze, już całkiem na zakończenie, dożyjemy takich czasów, że takie produkty jak marki Smilk czy, czy inne, bo przecież są lokalne też producenci, którzy starają się po prostu stworzyć tą żywność bioaktywną, tak to nazwijmy, zdominują kiedyś rynek?
Nie sądzę. Nie sądzę. Walka Dawida z Goliatem. Koncerny mają gigantyczne pieniądze i narzucają swoją wolę, czego najlepszym dowodem jest prawo unijne dopuszczające wszystko to, co zdrowiu szkodzi. Chociażby genetycznie zmodyfikowana soja. Także lokalni producenci mogą opanować lokalne rynki, ale chyba że sieci handlowe przeszłyby na własność Polaków, co też jest niewykonalne. Co też jest niewykonalne.
Dziękuję bardzo za, za wywiad i życzymy powodzenia w tej misji uświadamiania nas co do zdrowej żywności.
Dzięki.
A przypomnę, że nieraz w, w świecie bywało tak, że te Goliaty były pokonywane przez Dawidów, więc mam nadzieję, że pani profesor też się okaże takim Dawidem.
Oby, oby. Dziękuję bardzo za uwagę.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.